Witam wszystkich bardzo radośnie. Zobaczymy partię najmłodszego zawodnika czołówki, który gra ze starym wygą, ze starym wyjadaczem, który gra w szachy dłużej niż ten młody żyje, o jedną trzecią życia młodego starszy, to jest coś nieprawdopodobnego. Czarne grają dłużej niż ten zawodnik, dłużej w szachy niż ten zawodnik grający białymi wyje, wy, żyje. Proszę, zaczynamy tak jak ja. Tu się troszeczkę rozchodzimy, ja tu polecam wymianę na D pięć, B trzy dobre. Tu widzimy, że pion D cztery w pewnym sensie ogranicza czarnopolowego gońca białych, ale czarne wymieniają. Stary wyga po prostu chce zremisować. On tu chce zremisować z młodziankiem, bo wie, że młodzianek jest bezkompromisowy. I C pięć. Kolejny ruch z gry środkowej. Kto wymienia, ten traci. <clears throat> W tym czasie czarne zrobiły kilka ruchów, a dwie białe figury poprawiły swoje ustawienie. To jest czas. I oczywiście nie wymieniamy, bo czarne są, czarnym figury stoją źle, ale będą stały jeszcze gorzej. Proszę, nacelujemy, chcemy postawić wieżę na B jeden. Hetman uciekł i wyga. Stary wyga, proszę bardzo, wymienia kolejne figury. Wymiana na siłę nie jest dobrym. Żeby zremisować partię, trzeba robić najlepsze ruchy i grać. Tak uważał Pietrosjan na przykład, a nie na siłę wymieniać. Alochin, Capablanca też nie bali się, kiedy przeciwnik wymienia na siłę figury. I konik stoi źle. Konik stoi źle tak aż płaczliwie, proszę, a ten zmierza na pole D pięć. I E trzy. No i czarne wykazały się pewną aktywnością, no ale zobaczmy, jak ich figury. Koniś na bandzie, koniś G siedem nie ma ruchu, wieży niespecjalnie i podwiązka. I to ten ruch komentatorzy chwalili. Nie wiem, dlaczego komentatorzy chwalili. Po wymianie hetmanów białe mają praktycznie piona więcej, tylko wolnego piona C. I zobaczmy, jak młody mistrz starannie tego pionka pcha. Tu.
Podciąga króla. Stawia wieżę na otwartej linii. No to po, przez to, że ten pion tam poszedł na A sześć i jest dwa pionki są blokowane przez jednego na linii A. Tu pokazuje marszrutę czarnego konia, ile on chodził, się nachodził. F sześć, kolejne osłabienie. A trzy, ważny ruch, postawić pionka na czarnym polu, żeby skoczkowi odbierał. Hop. Goniec H trzy, doskonały ruch. Prowokuje, prowokuje kolejne osłabienie. Tu można było grać F pięć. Czarne nie mogą bić, bo wyprostują piony. I zamiana blokera. Bloker, skoczek, co jest dobrym, został zamieniony na złego blokera. Pion do przodu, ograniczony koniś, koniś nie może iść na D sześć. Bicie, bicie, kolejna słabość na D pięć, nie może przyjść ani skoczek, ani goniec. Pułapeczka. Teraz nie można bić, bo o takę i przewaga białych by zmalała, ale czemu nie wpaść na siódemeczkę? Absolutne panowanie wzdłuż siódmej linii, pion więcej, ten pion A pięć pada, pion H siedem pada w zasadzie. Można byłoby się poddać. A tu czarne robią harakiri, czy seppuku, jak to się teraz mówi. I czarne poddały. Także stary Wyga grał na remi, ale mu się nie udało. Gra na remi nie prowadzi do niczego dobrego. On się przechwalał, że białymi z każdym zremisuje. No jest taki idol remisowych, nazywa się Giri. Giri. On też remisuje co się da. Proszę, jeżeli ktoś chce zbić na C cztery, to po co gra C sześć? Można w tej pozycji można zagrać i C pięć, jak ktoś bardzo lubi, a można zbić i zagrać C pięć. Także tu były straty dwóch temp, figury stoją i teraz czarne nie znajdują dobrych pozycji dla swoich figur. Tu białe bardzo czujnie nie wymieniły. Bardzo dobry ruch. <clears throat> I typowa gra na remis. Skoczek stoi na F sześć, idzie na H pięć. Prawda, tutaj groziło jakieś G cztery, G pięć, ale póki co nie grozi. Czy E cztery, E pięć. Koniś dużo ruchów zrobił, jeszcze będzie robił. Zrobił dwa ruchy. Białe poprawiły, mają taką coś, co przypomina strukturę Marocego. E cztery, C cztery. O.
I hetman A trzy, doskonałe posunięcie. Nie wiadomo. To jest praktycznie zdrowy pion więcej. Król biały bliżej centrum, bliżej wolnego piona, którego będzie prowadził, ale żeby prowadzić, to trzeba mieć trochę figur. I proszę, zdejmujemy blokadę. A, a co powiem o tej figurze, jak ona taka smutna, taka ta figura, smutna. A ta też smutna. Zamiana blokera. I na siódemkę. W zasadzie można się poddać, ale siłą inercji się poddały. Doskonała partia młodego zawodnika, który o jedną trzecią, no krócej żyje niż jego przeciwnik, stary wyga w szachy gra. Dziękuję za uwagę.